Siemaneczko, ja jestem Treukad, dzisiaj ze mną jest.
A, Turbo?
Dobra, tak. I tutaj, jak widzicie, musieliśmy sobie w ogóle paczkę zaktualizować, był live, na którym byłem tam gdzie napisane wioska ma być tu, ale...
Tak, zapraszam na Treuka do Twitcha, tak? Na Twitchu robię.
Tak. Dobra. I tam właśnie przybyliśmy, nie? Stamtąd, tutaj. Ale jednak tutaj Turbo mi pokazał w ogóle te miejsce, to mnie przeprowadził, jak wbił na serwer. I stwierdziłem, że tutaj jednak chyba będzie wioska, nie wiem, jak tamta reszta sobie to wyobraża, gdzie będzie wioska, ale my raczej otwieramy tutaj, nie?
No.
No i tu...
I tutaj patrzcie jeszcze tam w oddali, tam jest taki fajny biom lodowy.
No jest. I jak coś, to tutaj się wszyscy będą mogli budować, nie? Gdzieś tutaj.
No jakoś tak mniej więcej to spróbujemy zorganizować.
No spoko. A co w ogóle będziemy robić w tym odcinku, bo ty jesteś...
To jakoś wyglądało. Dobra, tutaj na razie robimy takie początki.
No dobra, chcesz trochę jeszcze stone'a, ja mogę nakopać, nie?
No, jakbyś miał... Ale Silk Toucha ma?
W ogóle zostało mi jeszcze 6 lucky bloków. Mam. Zostało mi jeszcze 6 lucky bloków, ale tu ich raczej otwierać nie będę, bo tu jest za piękny teren.
No. No.
To będzie w następnym odcinku.
To wiesz co, może zrobimy jak później gdzieś jakiś doświadczalny, wiesz, jakąś doświadczalną rzecz, na przykład pokój jakiś, co nie?
No, można zrobić, można zrobić. Dobra. A co ty budujesz?
A zobaczysz końcowo i ciesz się, że tutaj bardzo fajnie chmury latają. Bo to będzie wszystko tak bardzo fajnie pasowało.
Spoko.
Dobra, masz stone'a?
Ja tam sobie zajdę na sam dół, okej? I tepnę mega zioma do nas, okej?
No, możesz.
Bo on chciał.
Mhm. On z nami jest? W wiosce, czy będzie w innej jakiejś?
Znaczy się, no... Czy to jest ważne, w jakiej wiosce?
Zależy. <laughs> Lata?
O, on widzisz, on ma hajs w ręce, widzisz?
Co mnie bije?
Nie bij go! Nie bij go! Nie bij go.
No a tu nagle zleciał.
<laughs> Wiedziałem.
Wiedziałem!
Może to fajne miejsce jest.
Kozak.
Miejsce. Jest. Fajne miejsce jest. Fajne miejsce jest. Na serio fajne miejsce jest. Mi to się podoba, my to będziemy mieli wioseczkę.
Dobra, to stone'a potrzebuję. Stone'a. Daj pan stone'a.
Mega.
Daj.
Dobra. Ja się wybuduję gdzieś tutaj.
Dobra.
O. Spoko, to co robimy, no?
Znaczy nie, no ja zaraz będę spawał, to wiesz.
No dobra, to wtedy też będę kończył odcinek, ale co robisz w tym odcinku?
Albo nie, wiesz co, będziesz kontynuował jak chcesz. Beze mnie.
Ja nam pokażę tutaj jeszcze tego oczywiście, nie? Ja nam pokażę tutaj jeszcze teren nowych youtuberów, bo no taki troszeczkę cichy jest ten odcinek, a taki być nie powinien.
No.
Jezu, jak mi się zrobił.
Cicho, cicho.
Dobra. Tutaj jak widzimy, no jest ładne, tutaj musimy zbudować jakiś most, żeby to razem wszystko ze sobą złączyć, a to nie będzie problemem dla budowniczego TurboHM, mam nadzieję. Turbo!
Budujesz most. Jezu Chryste, Matko Boska.
<laughs> Właśnie tak.
Na szczęście mam tego, Emerald Sword. Tak, dodaliśmy nowe modyfikacje właśnie.
Czekaj, da się tu zeskoczyć do wody?
Proszę, proszę.
Treuka? Da się tu zeskoczyć do wody? Próbowałeś czy nie?
Nie, nie próbowałem i nie skacz.
No, to ja też nie. Dobra. Ja już niestety muszę, jak tak mówią, iść.
Dobra, spoko, to się rozłączyłem.
Więc tam, gdzie jest niebieska wełna, tam możesz logać.
No spoko.
Pamiętaj.
Dobra.
Tam gdzie jest niebieskie, tam możesz logać. Dobra.
Spoko, spoko. No to na razie tutaj.
Więc pozdrawiam wszystkich waszych widzów TreukadHD. Cześć i czołem.
No, cześć.
Nie pytajcie, skąd się wziąłem.
Dobra. To jak? Zostałem teraz sam na odcinku, to może sobie otwórzmy parę jeszcze lucky bloków. No bo nie w tym terenie, bo teren jest naprawdę bardzo ładny i obiecujący. Ale myślę, że gdzieś tam, nie wiem. Tam ten biom mi się naprawdę bardzo podoba. Myślę, że na nim coś tutaj jeszcze wykminimy jakąś wioskę, naprawdę. Oczywiście to też zależy od nowych graczy, którzy tu będą grali, bo gdyby to ode mnie zależało, to... O, są pumpkinsy. To ja bym tam się wybudował. Myślę, że teren się wszystkim nam spodoba. O, jest gąbka nawet. 4. Nakopałem sobie trochę tego na live'ie. Matko bosko, ta woda truje. Ja stąd wylatuję, bo ta woda truje, tak? Treuka, trapper, faper, tak? Nie? Okej, wylatuję stąd. Mam tylko pół serduszka. I co ja teraz zrobię? No nic nie zrobię. Tam jeszcze jest creeper, dobra, trzeba szybko stąd wylecieć, więc widzimy się, jak chyba stąd wylecę. Albo nie, pogadam sobie jeszcze. Dodaliśmy nowe modyfikacje, takie jak Biomes O' Plenty, bo wiesz, wtedy był Biomes O' Plenty, ale to po prostu przez przypadek się z serwera usunął. Jest to moja wina. A teraz go wgraliśmy na serwer, wszystko bardzo ładnie i wszystko wszystkim się renderuje. Dodaliśmy Better Dungeon, to zobaczycie. Dodaliśmy też MR Mod, który daje nam nowy wymiar mrówkowy, który właśnie zobaczycie w przyszłym odcinku. Dodaliśmy również, no i tutaj on też dodaje taki mieczek Emerald Sword i Emerald Pickaxe. A wioska będzie tu w tej górze, czy gdzie na dole. Zaraz, zaraz wam napiszę, bo teraz wam nie mogę napisać. Jakbym napisał, to bym prawdopodobnie umarł. <laughs> Nie, jeszcze po prostu stąd spaść, nie o, po prostu. Ale taki fart, że my to przeżyliśmy. Gdybym tego nie zrobił na wodzie, to bym spłonął w lawie. Tam jest taka zła woda, która truje. Ale przeżyliśmy to. I to się liczy. I to się liczy, że my to przeżyliśmy. Nie wy, nie oni, tylko my. Dobra. Jest, kurde. Więcej w tego Minecrafta tak nie gram. Dobra. Trzeba zjeść jeszcze. Co to w ogóle jest? Ło, tu nam dużo dało. Wow. Dużo, dużo. Ja pierdzielę. Nie, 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 nie. Ona zniszczy terytorium. Team set da y. Dobra. Team set.
Difficulty 0. Difficult 0. Musiałem, sorry, sorry, sorry widzowie, ale tam jest takie naprawdę ładne terytorium i nie chciałbym go stracić. Za żadną cenę. To już nawet nie chodzi o te moje itemy, bo ja sobie je odzyskam. Tylko chodzi o to właśnie, o te... No Wither to jest Wither mimo wszystko i nie jest sztuką stracić wszystkie nasze itemy. Nasze itemy, Boże, nasz piękny tutaj, jak to się mówi, mam twierdzę do Ender, yeah, mam twierdzę do Endu, yeah, super. A nas to tak wszystkich interesuje, że nie wiem. No dobra, interesuje nas to. Jezu, jak ja się wydygałem. Nie, bo naprawdę ja nie chcę tego naszego pięknego terytorium zniszczyć, bo ta wioska jest naprawdę ładna i to może się naprawdę bardzo ładnie rozwinąć, jeżeli będziemy dodawali nowych graczy, więc oczywiście link do rekrutacji macie na dole. Tu Turbo sobie poszedł, no ale to nie jest jego wina mimo wszystko. A gdzie są moje itemy? Są. Okej, jest mój exp. Moje itemy też są trochę cenne, ale bez przesady. Coś tu się stało? Gdzie one są? Ej, gdzie są moje itemy? No nie gadajcie, że ja wszystkie itemy straciłem. Nie, jest Nether Star. Nie, gdzie są moje, naprawdę wszystkie moje itemki? Ja nie chcę ich stracić. No nie, straciłem wszystkie itemy. Nie, są pumpkinsy, czyli ja gdzieś tam jednak umarłem. Jak są pumpkinsy, to gdzieś tutaj są moje itemy. Nie wiem gdzie, pewnie gdzieś... Dobra, już nieważne, walić te itemy. Ja się będę z wami żegnał, wszystko znowu straciliśmy, więc... Na razie, cześć, tam będzie wioska, tam będzie wioska, cześć.